Dzień dobry, witam, hej! Dzisiaj mamy Empire Total War Replay. Gram Austrią. To jest mój oponent. Moi oponenci są Hiszpanami, ale nasze jest rozstawienie, to ich nie widać. Bo to jest mój przyjaciel, no, partner jest przyjaciel, nie znam typa. I ma nie jednostek, ale za to ma ulepszone o dwa, ja mam chyba tylko cztery jednostki piechoty, reszta jak widzicie na zero. Gramy bez artylerii, tak uzgodniliśmy. Mam przyspieszenie, że te minutę rozstawienia będzie. O, dobra. Pierwsze minuty będą podchody. Oni mają się bronić, my atakować, więc możecie się domyślić, że pierwsze minuty nie będą zbyt fascynujące. Tak mówiłem, obaj są Hiszpanami, Hisz grają Hiszpanią. E, co mamy? Co tu mamy? Jakieś o, grenadierzy, kirasjerzy, coś ciekawego mają tutaj. No jak mówiłem, pierwsze minuty nie będą zbyt ciekawe. Hmm. trzynaście klatek na sekundę to może być trochę wolno. Szkoda, że nie można bardziej przyspieszyć do właściwej akcji. Eee, dragoni. O, dragoni są trochę zbyt czasami pro. Ściągają się mocno strzelają, ale kurde no. I co ja tak będę przeskradać? No, zobaczmy. No jak mówiłem, niech chuj, nikt nie chce się ruszyć. A, dobra. O, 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 o. Jest, Maria. Jeden. Dwie klatki na sekundę. Kurde. O. No właśnie tak przy, przy, przy tym przyspieszeniu tak klatki zwalniają. Może jakoś pewna... Ach. Normalnie to się poprawi. No. Jest. O, szesnaście klatek na sekundę. No to tak <laughs> źle nie jest. Dobrze, co tu mamy? Wszyscy się ruszyli. No oni mają się bronić, znaczy nie będą ruszać, ale oni chyba <coughs> fale będą ruszać, ale dookoła i kawalerią nie będą wjechać i dopiero kawaleria mi się dopiero na koniec przyda. Ustawili się. Trójkąciki. Ale co?
Aha, o, tutaj. No ja to myślałem, że on tutaj się trochę ruszy i coś się tu będzie dziać, ale on ni cholery, później on z tym wszystkim tam ucieknie aż. No. Ja to myślałem, że coś ma schowane jakieś tam jednostki i tylko czeka na mnie, że wpadł, wpadł, w pułapkę wpadł. Ale chuj. Nic nie zrobi, tylko spierdolił. Hmm, dobra, przyspieszymy. Zanim, zanim to wszystko, co się będzie dziać, to trochę minie, więc tak. A, na pa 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 ma ma ba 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 ba. Co on tu ma w ogóle? No ja przyspieszenie dałem. Chuja. Co on tu zrobił? Człowieku. Ale właśnie się zastanawiam, skąd on miał kasy na te wszystkie ulepszenia? Bo on miał w sumie... Nie, w sumie miał chyba dwie formacje więcej, ale... Kurde. No nie wiem, nie, no dobra, dobra. Nieważne. O, i tu myślałem, że on coś tutaj... O, tutaj. Jakieś jednostki czy schował, ale chyba by się nie dało, bo w sumie są krzaki, więc nie wiem. Jak tu bym stanął jednostkami, to czy one byłyby ukryte? Musiałbym później sprawdzić. Choć pewnie nie sprawdzę, ale no. no. Aha. No, ci też zaraz uciekną. Oni mają strasznie cholerny zasięg. Takim gównem strzelają. O, i uciekają, jak mówiłem. Co oni biegną. Hmm. W sumie tu będzie najwięk największa bitka. Bo ten pale rozstawi. O, tu już ma ustawione pale. O, i czekają ci kasatorzy. O, potrafią wkurzyć. Eee... Kurde, no mam to przyspieszenie. O, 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 to co mamy? To ciągle wciśnięte, żeby było? Kurwa. Eee, nie, będę musiał coś chyba posprzątać na kompie, tak chuj nie może być, to zwalnia tak. Albo będę musiał wyczyścić radiator. Eee, znowu, no. Eee, no, no, no. Co się będzie dziać w końcu? Mówiłem, tchórze. Ten tu stoi. Po co się ma ruszać? O, ja tu jestem, on. Tu. W sumie trochę głupio zrobił, jeszcze tyle kawalerii wziął. Już wiadomo było, że oni będą się bronić, więc nie będą wychodzić w pole. No w sumie też nie lepsze, ale co ja wiem. Ja tylko wziąłem karabinierów i ułanów. Nasze takie klimaty. No i jeszcze gwardia generalska, tylko a on chyba sześć formacji kawalerii wziął. Jedna.
Nie, no pięć formacji, no tak przesadził. E, no papa, no i... No. Tu, i tu się będą czaić. O, tutaj pale rozstawi, z tego co pamiętam, taka linia będzie pali. I sadzą ci kasatorzy. No. Będą stali. O. Tu myślałem, że ich tu stąd będę napierał, a stąd tam dwie, trzy formacje będą ich atakować. I w sumie zobaczymy, czy mi się uda. Znaczy, ja wiem, czy mi... Dobra, nieważne, nic nie mówię. A, na pa, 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 pa. No rusz się, kurde. A, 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 a. O. Tu dragonów. O, widzicie. Tym będę starał się tu atakować. No a reszta możecie się domyślić. Pójdę tutaj. O, tu pole rozstaje. No to już kurde. Co się dzieje? O, tu też. Nie. Też raczej rozstawi. O, dobra, dobra. O, o, dobra. O, i tu zrobiłem wielki błąd. Poświęciłem kilku karabinierów. Mówiłem, oni mają cholernie duży zasięg, ci kasatorzy. O, straciłem piętnaście. Jedną czwartą. No, cholernie duży zasięg. Myślałem, że jednak ci kar karabiniarze zdążą im coś zrobić. No, pomacać trochę, ale nic. O, tu idą. Piechota liniowa. Jak oni mają? Pogranicznicy. O, i oni się lepiej sprawdzają w piechoty liniowej. Oni mają w zasięgu dziewięćdziesiąt, a piechota liniowa siedemdziesiąt, więc no jest różnica. No, dobra. Oczywiście mój kolega, partner, nie bardzo się spieszy. O, ci mają chyba, o ile dobrze pamiętam, sto dwadzieścia zasięgów, sto dwadzieścia pięć. Znacznie większy od nich. Więc tu dobrze, że ich wziąłem, ale mogłem ich trochę ulepszyć. Nie jedno, a dwie. Byłoby lepiej. O, widzicie? O, tu też. I zginął czterech, moich sześciu aż. Więc oni są przygięci. Raczej to się już nie zmieni, bo Sega już nie wspiera Empire'a. Znaczy już patch nie wydaje nic. Ludzie mają tylko Shoguna i Napoleona, więc samego Empire'a już nie wspierają, więc tak trochę szkoda, bo zawsze niesbalansowana, niesbalansowana ta jednostka. Kasatorzy.
A co mam tu jeszcze nic. O. O, tutaj już Rusek w dupę dostaje. Nic a... No. Dobra. O, tu u mnie się będzie na więcej dziać. Bo on to później kawaler będzie tu chciał i zostanie zjechany dupsko. Więc u mnie się będzie więcej działo. O. Piechota. Nie, opa, jegrzy. <laughs> O, dawno nie grałem, więc tak. Jednostki trochę zapomniałem, jak się nazywają. Przepraszam. Tu, a tu idą. O. O, i tym będę wkrótce napierał. Tylko że on tu dużo kawalerii ma, więc tak. Ci zaraz będą uciekać. On chyba kawalerią będzie szarżował, o ile dobrze. Nie, to ja też szarżowałem. I tutaj dostałem. Jak widzicie. Uciekają, ja uciekam. Chodź. Uderzenie i ucieczkę. I tak mi tu zjedzie z... Kawaleria raczej więcej mi się tu nie przyda w bitwie. Raczej piechota będzie grywała dużą rolę. Tu zrobiłem błąd, trochę tak zapomniałem o nich i... O. Tu będę chciał przełamać ich linię obrony. Dajesz, dajesz, dajesz. Tutaj ci stoją. Mówię, u mnie się więcej dzieje. O. Tutaj trochę tak. A ci zaraz... Kurwa, co mamy? Czekałem. Eee. O. Tak mówiłem, z dwóch stron. Tu i tu. Też kawalerii byłem tu aż... Dobra. Kirasjerów, cholerę. Bałem się, że mi staje z flanki. Co zażyję. Jeśli ci dragoni. O, ci już uciekają. Zabiłem generała nawet. Albo on zabił. No, ja zabiłem. Tutaj miał generała. Grenadiera? A, nie. Kurde. O. Isru, no. U. O. Co? Ach. O, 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 o. No, za dużo nie zrobili. W sumie. Na szczęście moje. O, tutaj, tutaj, tutaj się dużo dzieje, no. Tu mi kawaleria zjedzie. Tutaj długo nie wytrzymają. Tutaj w ogóle nawet nie zwróciłem na nich uwagi, bo tutaj byłem skupiony na tym. Tutaj moja kawaleria zostanie po prostu zjechana. O, tu mi ten partner chciał chyba pomóc. Trochę ulżyć. Ale wiem, wiele mi to nie pomoże. O. Ruszył kawalerią.
To mu się nie opłaci. O, tu już formuję, żeby ci strzelali. A no, tu czekają już. Tutaj. To on straci całą kawalerię w sumie. Później już nie będzie odgrywać dużej roli. Więc no mi się udało. Jemu nie. O. Tutaj z koncentami ich rozstawiłem w tą stronę. Żeby strzelali kawalerię, albo i nie. O. Bombami będzie chciałem ją wrzucać. Tak? To, co, co ja robię? Tego nie pamiętam, szczerze. Kurwa, co? O, o, o. Tutaj oczywiście mi się udało. Kawalerii już nie mam, jak widzicie. Padła. A gdzie ty mi zapierdalam? Te, kurwa. Ci też granatierzy pójdą w chuj. Tutaj też możecie się domyślić. O. Ale... A, bo tych będę chciał dostać. O, i tutaj kwadrat robi. I znowu będę szukać. Na szczęście mój partner niewiele zrobił. Niestety. O, w sumie strzelcy mają dłuższy zasięg. O, widzicie. Piechota liniowa, mimo że jest liczna, to ma mały zasięg i łatwo ją zdziesiątkować. I to jest ten minus właśnie. O, o i ci już uciekają. Piechota, o, oni oczywiście szarżą na nich. O. No. O, ciekawe. I tutaj mi pięknie poszło. O. Widzicie, ofensywa. Ofensywa. Uuu. No co tu mamy? Misiaki jedne? O. Tych. Ci mają pecha. Dlaczego? No jak możecie widzieć dlaczego <laughs> mają pecha, sami idą. Jeszcze w sumie już. I tutaj zrobię z nimi jeden głupi błąd. Nie wiem dlaczego to zrobiłem. Będę chciał bombami, bombami ich obrzucać. I nawet nie dojdą. Widzicie. <laughs> Nic nie zrobili przez całą grę. O, tutaj wszystko posprzątane. Jak myślicie, ile tu ją? Cztery jednostki formacji piechoty i kawaleria, która wiele nie zrobi. Więc tutaj i tak muszę ulec. Najgorzej tutaj, jakby... Widzicie, w tej grze trzeba być agresywnym. Mój partner jest pasywny i co? Stoi w miejscu. Ja jestem agresywny i jestem tutaj. Zabrałem im pół pola. Kurde, głupio to zabrzmiało trochę. No ale mamy. Co my tu mamy?
O, o, o. Ci, ci, ci strzelają. No. Oni mają większy zasięg od piechoty liniowej. Widzicie, nic nie dostają, a... O. Widzicie? I padają. I mówię, ten zasięg nawet dwadzieścia zasięg więcej robi dużą różnicę. O, tu jest jeszcze jeden. Strzela piechota liniowa się. O, buch. Się strzelać. I padają jak muchy. Guardias de infa Infanteria. No. W sumie ci moi teraz free dostają niezłe. O. O, o, oj. O, tu jeszcze moje kirasjerzy, tak? No, kirasjerzy. Eee, tych mogłem. Tutaj. I od razu by zjechali. No i w sumie to robię nawet. No. I co moje urskie? Mojego Moskala? No ładnie sobie radzi, ojej. Z flanki go biorą. No niewiele mi pomógł. O, tu próbuję coś zrobić jeszcze. No ale jak widzicie, niewiele jest w stanie zrobić. Nawet jak tu atakuje, to ci będę go ostrzeliwać. I to już w sumie poświęcił kawalerię. Nie, niepotrzebnie. Mógł cofnąć się i Ruska, mojego partnera, stąd zjechać. Wtedy może mieliby szansę wygrać. A teraz widzicie? Z boku, z flanki. Ci też z flanki. No na co czekają? O. No i widzicie? O. Ilu jest to? szesnaście, piętnaście, o, ci już padli. No. Tu poświęcił swoją kawalerię. O. Tutaj też ci już czekają. Moskal tu staje, o, już z flanki będą brać. No. Za bardzo pasywny był. No w sumie tutaj nieźle, ale też no właśnie. Kasatorzy. Siany. Co? A, a widzicie, ile mi jeszcze jednostek zostało? A ile Hiszpanom? Jest różnica, nie? Ci prawie nieruszeni. No, ten trochę, ale ten ochoczy. Morale wysokie. A ich, no, jak już mówiłem, trzeba atakować, nie wolno stać w miejscu.
Hmm. A że nie wiem, dlaczego oni się tak ustawiają. Nie wiem, czy to jakiś błąd jest? Taką linię. No to ja formacjami się nie bawię, więc nie rozumiem tego, dlaczego. No ale dobra, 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 dobra. O. O, i ci po to strzeli, no. Hop, hop, hop. O. Ci długo nie wytrzymają. Trzy formacje ich ostrzelimy. O. O, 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 o. Tutaj coś się dzieje. Z tymi mogę sobie... Albo nie, też byli atakowani, więc nie bardzo. O! Mój rosyjski przyjaciel. No jak widzicie. Nie ma go. W sumie. No nie ma go. Są resztki mu jakie zostały. Ale tu już nawet on nie ma co myśleć, żeby przeważyć szale zwycięstwa. <clears throat> O, widzicie? Przewiniemy trochę. Ci no wiadomo, nie ma szansy. Ja trzy formacje. Tutaj. To już mogę mieć problem. Ale nie, bo... No, ja się jestem rozstawiony tutaj. Są... No ma za mało jednostek, za mało ludzi, nie wiem. Tu dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. To już mogliby się nawet poddać. No i nie widzę, nie widziałem sensu, że o, tu jeszcze tro, trochę mu zostało mojemu partnerowi. Hop. O, widzicie? No i tutaj jest flanki. Tu też mam jeszcze kawalerię, która mogła ich atakować. Byłoby... A nie, to jest gwardia generalska. Jest. Gdzie, gdzie jest moja kawaleria? A, tu. Hmm. Trochę nie ogarniałem pod koniec. Trochę głupio. Teraz pokazywać ten replay wam. O. No to już jest jednostronna bitwa, to już... O. To on tych weźmie. Ja tutaj. Widzicie. Ja jestem wszędzie. Jestem tutaj, tutaj, tutaj. Co nie, to przyspieszenie tutaj nie działa. Macie przyspieszenie i dupa normalnie. No to? Nie wiem, może coś ja źle robię, ale... No i się patrzę napracować nad tym. Tu biegną barany. Gwardia walońska. No strzelaj. Wytrzymali są nawet.
Uuu! Ale mi ich zjechali. Ale to już nieważne. Ja wygram. O. To nie wiem, w ogóle już nic nie robiłem. Chyba już nawet o nich zapomniałem pod koniec. Co tu jest? No, ci oczywiście stoją. Pan debili. Nie wiem, sztuczna inteligencja jest taka sobie. Mogli automatycznie jakoś się ustawiać i tych ostrzeliwać. O, tutaj wymiana ognia, którą przegrywam. Z gwardią walońską. A dzisiaj dołączyli w końcu. No. Więc przeciwko o, Jegrzy. Jegrzy? Ci mają chyba, skąd pamiętam, dziewięćdziesiąt zasięgu, więc... A ci wiadomo, piechota nie ma siedemdziesiąt. Najmniej z piechoty w sumie. siedemdziesiąt to jest mało. Musi podbiec, żeby tych zasięgnąć. Mój partner coś robi? Sama piechota liniowa. No tak, już na te udoskonalenia nie mógł nic lepszego wziąć. Więc tak sobie. Chujowo trochę. Co my tu mamy? O, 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 tu będzie. Ty, już jest koniec, koniec gwardii. To dwie formacje piechoty. Nie, jegrzy jeszcze są. No, no. Dajesz, dajesz, dajesz. Cztery, tylko jeden padł. Kurde, wytrzymała ta gwardia. Tylko trzech padło. No, tu już wiadomo. To już, to już będzie koniec. O, gdzie już uciekają? Nie. No. Czekać. Do ilu zostało? Gwardia generalska. I to, co tutaj jest. I to, co zostało z moich nieprzyjaciół. Dominacja. Domination. Ich są trzydziestu pięciu. A Jezu, mogli szybko odejść, już nic nie mogli więcej zrobić. Tutaj, no, tutaj pięć. O, to już, o, to już ma gwardię generalską. O, kolejny wrogi generał zabity. No, o, to ja nawet zabiłem. A, kurde. Dobry jestem. <laughs> Pa, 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 pa.
Co, tylko to zostało. Ale przyspieszmy. O, no już mam. Gdzie? Teraz są oni na moich pozycjach, skąd ja przyszedłem. A ja jestem na nich. Widzicie, jaka trudna sytuacja? A i ile im zostało? Dwie formacje. I zamiast się poddać, to oni jeszcze kombinują. Przeciwko temu. Co mi zostało? Jemu została tylko gwardia generalska. Mojemu Ruskowi. Nie. Kurde. Co jest? Ślepy jestem. A! A co on tu ma? O. U nich mi się już amunicja skończyła, więc po prostu wziąłem na żarże, na szarż... Uj! <clears throat> Szarże. O. Widzicie? To już koniec gry. Ci tutaj idą. Z flanki ich wezmą i koniec. I łup! O. Widzicie? To jeszcze jest gwardia walońska, ale to już, to już koniec. Tutaj już końcówka. No. O, tu jeszcze od tyłu ich wziął. Mój partner. O. Widzicie? I to już koniec. No, szybciej, szybciej, szybciej. Panowie, panowie. Basta. O. Bum, bum. Bum, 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 bum. O. Ci już biegną w szarży. A ziemią jest też skończyła, albo już nie ma co innego wymyśleć. No, no jeszcze. O, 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 o. Będę strzelać. Będę strzelać, no strzelać. Ha! Dobra, zobaczymy statystyki. Straciłem tysiąc tu, zabiłem prawie osiemset. <laughs> Ale wygrałem. No i no nic. No, no, też więcej stracili, więc no dobra, no. Nie będę was więcej męczył. Tak, problem, mam nadzieję, że ktoś to obejrzy. <clears throat> Nie zanudzi się. Może ktoś skusi się, kupi sobie Total War'a. Wspaniała gra, polecam. Do zobaczenia.